Zapraszam Państwa do obejrzenia kolejnego wydania Siedleckiego Magazynu Kulturalnego, magazynu Centrum Kultury i Sztuki im. Andrzeja Żereckiego, Scena Teatralna Miasta Siedlce. W poprzednim naszym programie przedstawiliśmy Państwu laureatów konkursu pod tytułem Mały ilustrator książek, a dzisiaj chcemy ich Państwu pokazać, ponieważ chcielibyśmy zaprezentować krótką relację z wręczenia nagród. Przypomnę tylko Państwu, że to konkurs, który powstał przy okazji premiery najnowszej książki pani Małgorzaty Rek, książki pod tytułem Kalina i zaczarowana nić. Popatrzmy zatem na tych młodych artystów, bo warto.
Zdradzę Państwu sekret, że pani Małgosia miała przez chwilę taki kłopot, bo a może nikt nie zrobi rysunku, a może będą tylko 3, a może będzie 5, co wtedy? A jakby nigdy nie pojawiło się, a co będzie, jak będzie za dużo pracy i za mało nagród. Nigdy tak nie powiedziała. Tylko zawsze, że bała się, a jak w pewnym momencie powiedzieliśmy, że jest ponad 100, to mówi, nie, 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 to jakieś żarty są. To na pewno nie do mnie, nie na ten konkurs i na pewno nie w tej historii. Także, szanowni państwo, bardzo dużo tych prac spłynęło i pani Małgosia i ja, my, jako dyrektor tej instytucji, byliśmy zaskoczeni, a przede wszystkim Ireneusz, byliśmy zaskoczeni jakością wykonania, mimo że temat był dla wszystkich taki sam. To znaczy nic nie można było więcej zmienić, nie można było wymyślać, wymodzić i nagle się okazało, że te prace są naprawdę ilościowo, ale przede wszystkim jakościowo bardzo dobre.
Chylę czoło, bo zaskoczyliście mnie. Temat nie był taki łatwy do zilustrowania. Mimo to, jak się dowiedziałem, że wpłynęło tak dużo prac, no to z trudem wybraliśmy, z trudem, naprawdę mieliśmy kłopoty z wyborem tylu prac, które zmieściliśmy na wystawie.
No ja chciałam, dzieciaczki, wam przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować, że tak licznie i takie piękne te rysuneczki. Naprawdę byłam wzruszona, oglądając te wszystkie prace. No i przykro mi też, że musieliśmy jednak tyle odrzucić.
Nie zmieściliśmy po prostu.
No ale jeszcze raz dziękuję wam serdecznie, gratuluję wam bardzo. No ale także dziękuję też rodzicom, bo na pewno pomoc, zachęcenie na pewno z waszej strony też było. Więc dziękuję serdecznie i jeszcze raz gratuluję.
Bardzo się cieszymy, to o czym mówił wcześniej też Irek, że mimo tych trudnych chwil, trudnego czasu, takiego, który nie napawa czasami optymizmem, znajdują się takie momenty, kiedy możecie Państwo wspólnie z dziećmi tutaj do nas przyjść, a przede wszystkim wcześniej jeszcze natchnąć takim właśnie duchem artystycznym swoje pociechy. Za to bardzo Państwu serdecznie dziękujemy. Oczywiście gratulujemy zwycięzcom wyróżnionym, tym, którym może w tym konkursie nie poszło najlepiej. No, życzymy, żeby się nie zniechęcali, żeby próbowali nadal, żeby odkrywali w sobie ten talent, jeśli może nie plastyczny, może wokalny, może muzyczny, może aktorski. Zapraszamy serdecznie. Niedługo będą już ku temu możliwości, żeby uczestniczyć tutaj w zajęciach. Będziemy chcieli zrobić kolejne nabory do naszych sekcji. Ale wszystkim myślę, że przede wszystkim powinniśmy sobie życzyć optymizmu, a jak patrzymy na tę pracę, to naprawdę jest w nich ogromny potencjał, ogromna ilość tego optymizmu.
Przypominam Państwu, że w naszej galerii teatralnej można oglądać wystawę pod tytułem Inklinacje. To wystawa zbiorowa wielu artystów, pokonkursowa wystawa, która wędruje po całej Polsce. To jeszcze do końca bieżącego tygodnia, do końca miesiąca. Także w sieci do końca miesiąca można oglądać wystawę prac Moniki Wojciechowskiej, wystawę pod tytułem Być, Bywać. Powiem więcej, tą wystawę, drodzy Państwo, online rzecz jasna zwiedzamy z jej autorką. Natomiast chcę Państwu powiedzieć, że w foyer naszego teatru możecie również oglądać jeszcze jedną wystawę, trzecią. To wystawa pokonkursowa, wystawa prac młodzieży, dzieci, tych, którzy odpowiedzieli na nasz apel w konkursie Mały Ilustrator Książek. Zachęcam Państwa do tego. A już niebawem, bo 4 marca chcemy otworzyć kolejną wystawę. To wystawa pod tytułem Pierwszy fotograf drugiej RP. To wystawa prac Mariana Fuksa, człowieka, który przez wiele lat dokumentował życie międzywojennej Polski. Tą wystawę ze zbiorów Domu Spotkań z Historią z Warszawy możemy Państwu właśnie dzięki uprzejmości tej instytucji prezentować w naszej galerii teatralnej. Będzie ona czynna do 9 kwietnia, a więc od 4 Marca do 9 kwietnia niezwykłe fotografie przedwojennej Polski prezentowane będą tu, w naszej galerii teatralnej. Zapraszam. A już w najbliższą niedzielę, 28 lutego o godzinie 16 w naszej sali teatralnej Kraina Śpiochów. To spektakl, który swoją premierę miał w styczniu tego roku. To spektakl, który po raz pierwszy na żywo chcemy Państwu zaprezentować. Jednocześnie jest to pierwszy popremierowy pokaz tego przedstawienia. Spektakl w reżyserii Roberta Protasewicza z udziałem aktorów Teatru S. Zapraszam, zachęcam, tym bardziej, że ostatnie bilety jeszcze można nabyć poprzez naszą stronę internetową, a także w punkcie informacji kulturalnej w naszej siedzibie przy ulicy Biskupa Świrskiego 31. Zapraszam, zachęcam, to spektakl dla wszystkich, dla tych od lat 2 do 102. Szanowni Państwo, jesteśmy dobrej myśli i mamy nadzieję, że obostrzenia, które zostały poluzowane ostatnio, nie wrócą. Dlatego też mamy dalekosiężne plany. Jednym z takich planów jest spektakl, na który chcę Państwa teraz zaprosić. Otóż 7 marca o godzinie 19 chcemy Państwu zaprezentować spektakl, komedię pod tytułem Anioł i kobiety. To spektakl, w którym udział biorą znakomite aktorki i jeden równie znakomity aktor. Aktorki to Maria Pakulnis, Wiora Arlak i Agnieszka Warchulska, a mężczyzna, aktor, to rzecz jasna, drodzy Państwo, Tadeusz Chudecki. To komedia opowiadająca o tym, jak żyjemy, opowiadająca o tym, że łatwo przekroczyć granicę, często dla nas nieprzekraczalną, pełna humoru, pełna znakomitego dowcipu, no i rzecz jasna znakomitego aktorstwa. Zachęcam Państwa o godzinie 19, więc 7 marca, a bilety oczywiście można nabywać w punkcie informacji kulturalnej, a także poprzez naszą stronę internetową, do czego Państwa szczególnie zachęcam, tym bardziej, że cały spektakl będzie rzecz jasna poddany rygorom sanitarnym i będziemy musieli się wszyscy do nich stosować. Stosujmy się, drodzy Państwo, bo dzięki temu będziemy mogli się spotkać w teatrze. Zapraszam. Drodzy widzowie, wszyscy jesteśmy wygłodniali teatru, my, twórcy i pracownicy teatru spotkań z Państwem, Państwo zapewne spotkań z aktorami. Chcemy Państwu teraz zaprezentować kilka ujęć ze spektaklu dobrze Wam znanego, spektaklu pod tytułem Kantata na cztery skrzydła w reżyserii Waldemara Koperkiewicza, spektaklu z udziałem aktorów Teatru S. Dlaczego tych kilka ujęć? Byście Państwo zobaczyli, przypomnieli sobie, jak wygląda teatr i jego atmosfera. Cieszymy się, że byliście z nami. Cieszymy się, że mimo tego, iż spektakl już długo jest na afiszu w naszym teatrze, przyszliście Państwo, obejrzeliście, bo chyba spektakl był tylko pretekstem, by się spotkać. Zobaczmy więc, jak było.
Kto pan jest?
Co, a na kogo wyglądam? Na listonosza, tak?
Nie no, przepraszam, ale anioł, ty tak nagle.
O, taka jest ta wasza religijność. Wszyscy wierzący, prawda? Jeden w drugiego wierzący, tak? <laughs> A zobacz anioła pierwsze co krzyczy, niemożliwe halucynacje.
Pax vobiscum.
Matko kochana.
Czego tu? To straszna rzecz, kiedy anioł umiera. Narusza się świętą równowagę świata. Ziemia drży w posadach, wody występują z brzegów, pola przestają rodzić plon, na ludzi spadają zarazy.
Każdy z was kiedyś komuś krzywdę wyrządził, nie? No co? Jest tu ktoś taki, ktoś, przez kogo nikt nigdy nie płakał? Jest? Jest taki? No. Ale chcielibyście, żeby wam wybaczono, prawda? To najpierw sami, sami wybaczcie, no. No pomóżcie, bo oni są głusi, głusi są, no.
Omnia vincitam.
Ej, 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 ej.
Immanis evoluis.
Przestań, nie mów do nich po łacinie, oni nie rozumieją.
A co to, do szkoły nie chodzili?
Ale przestań, widziałeś te ich szkoły? Oni od roku też nie. Przestań, stary!
Drodzy rodacy.
Kończymy nasz program. Ja przypominam Państwu o subskrypcji naszego kanału na YouTubie. Chcę Państwu powiedzieć, że tam znajdziecie wiele interesujących materiałów, tych, których być może nie widzieliście w naszych programach. Zachęcam Was także do tego, byście zaglądali na naszą stronę internetową, byście śledzili nasz profil na Facebooku, bo warto, bo informujemy Was o tym, nad czym dla Was, drodzy Państwo, pracujemy. Do zobaczenia zatem.